Wyjechał do Wielkiej Brytanii za pracą. Tam kupił pierwszy profesjonalny aparat fotograficzny. Z czasem hobby stało się jego zawodem. Łukasz Malczewski to łódzki fotograf, wielokrotnie nagradzany w międzynarodowych konkursach. Najnowszym jego osiągnięciem jest trzecie miejsce w konkursie MONOCHROME Awards dwa tysiące piętnaście Competition. Monika Aleksandrzak.
W Londynie Łukasz Malczewski został wyróżniony za to zdjęcie. W jego portfolio można znaleźć między innymi fotografie modowe, portrety i akty artystyczne. Pracuje głównie w plenerze.
Ja jestem fotografem na tą chwilę bez studia. Zawsze mnie pytają ludzie, czy, czy mam swoje studio. Nie mam swojego studia. Moim studiem jest plener, ponieważ z reguły pracujemy w różnych lokalizacjach, czy to wewnątrz budynków, czy na zewnątrz.
I choć z wykształcenia jest grafikiem, to bez robienia zdjęć nie wyobraża sobie życia. Jego przygoda z profesjonalną fotografią zaczęła się w dwa tysiące dziewiątym roku. Do tej pory największym jego sukcesem było zajęcie pierwszego miejsca w konkursie fotograficznym w Paryżu. Był najlepszy w kategorii Fashion Beauty.
Później nastąpiło kolejne wyróżnienie na International Photography Awards, bardzo, bardzo prestiżowy konkurs. Tam otrzymałem wyróżnienie właśnie też za portret.
Współpraca jest naprawdę super, ponieważ jest cierpliwy, mówi, mówi to, co chce, zawsze widać, że ma jakąś swoją zarysowaną wizję wcześniej.
Marzeniem fotografa jest zrobienie zdjęć na okładkę brytyjskiego Vogue'a. Pracę Łukasza Malczewskiego można oglądać na jego stronie internetowej.
A Łukasz Malczewski będzie jutro gościem naszego programu porannego Budzi się ludzi. Zaczynamy o siódmej. Będziemy Państwa budzić do ósmej piętnaście. Zapraszamy.